Jak wchodzi się z taką bibułką, to każdy mówi, o, co to może być? A tutaj okazuje się, że robi to wrażenie, ponieważ kroję sobie kawałek bibuły. No i można pokazać, w jaki sposób stworzy nam się coś fantastycznego. Trzymamy bibułkę, zawijamy na rogu. Tego uczyłam się właśnie też bardzo długo, chyba 2 dni, tego chwytu. To jest metoda na cukierka. Na mnie ciągle to robi wrażenie. Kwiaty papierowe nauczyłam się tworzyć w dzieciństwie. Miałam 10 lat i moja ciocia tworzyła właśnie kwiaty na groby, bo przecież nie było takich innych kwiatów chińskich, tych z materiału. No i robiło się papierowe. I przyniosła ze strychu karton, który był takim szarym kartonem i wyciąga czerwone i zielone bibuły, różowe. Ja jako dziewczynka patrzyłam i pomyślałam sobie, jaki ładny papier. Nigdy nie widziałam takich rzeczy. Taka róża, którą tworzymy w taki sposób, że po prostu tak jak papier leci, sobie zawijamy i jak ją złożymy razem, to ona wygląda przecudnie. Chyba tworzymy takie rzeczy, które oddają nam naszą osobowość. Kiedyś w domach obrazy były na szkle malowane, albo stare obrazy postaci świętych, które wisiały nie prosto, tylko odgięte, a puste miejsca wypełniane były właśnie papierowymi kwiatami. No ja z tymi kwiatami już jestem wiele lat, dlatego te kwiaty wychodzą szybciej. A tak, żeby nauczyć kogoś, to troszeczkę trzeba posiedzieć. Kiedyś przyszłam na takie zajęcia z bibułą pod pachą i siedzi pani i mówi: pani, co pani nas może nauczyć z tego papieru? I jak pokazałam jej, co możemy tworzyć, co możemy zrobić, to tak przyniosła mi gwiazdę betlejemską, którą sama już stworzyła. Ja myślałam, że to był żywy kwiat. Czyli można zarazić. Jest parę takich figur przydrożnych, gdzie są moje kwiaty papierowe. Jak tam idę czy jadę, to zawsze patrzę i mówię, jeszcze są, jeszcze nikt nie wyrzucił, jeszcze są. To jest takie bardzo miłe.
Róże lubię różnego koloru. Czasami robię, tworzę nawet te niebieskie. I zawsze wtedy, jak ktoś mówi, proszę pani, ale przecież nie ma niebieskich róż, ale była niebieska róża w bajce o Pięknej i Bestii. Ja robię to codziennie. Codziennie ja robię papierowe kwiaty. To jest nie do uwierzenia. I tak sobie myślę, ciekawe, gdzie one są.